Cześć, witam wszystkich. Zróbmy aktualizację obecnej sytuacji. Pogadamy zaraz z Wami o tym właśnie spadku. Ja szczerze mówiąc myślałem, że u nas, u nas będzie taka dłuższa przerwa znowu w nagraniach, bo nic się nie dzieje i właśnie ja, ja zrobię nagrania tam powiedzmy za kilka dni, kiedy coś się ruszy, ale od razu po moim wczorajszym nagraniu cena poszła w dół, no i w końcu, w końcu to się ruszyło, prawda, więc przed nami się pojawiają według mnie bardzo fajne możliwości i właśnie warto z tego się skorzystać. Teraz odnośnie Bitcoina. Odnośnie Bitcoina, my widzimy z Wami to, że u nas jest spadek, rozpoczęcie spadków i my już jesteśmy poniżej poziomu trzydzieści, więc wczoraj mówiłem, że dla potwierdzenia wzrostu nam jest potrzebny impuls w górę do poziomu trzydzieści pięć, dopóki tego nie ma, to mówić o wzroście raczej nie warto. I właśnie, i właśnie tego impulsu nie było i my widzimy z Wami to, że jest właśnie rozpoczęcie bardziej głębokiej korekty. A kolejny poziom, który mnie interesuje, to jest poziom dwadzieścia osiem osiemset. Poniżej tego poziomu jest bardzo dużo stop lossów i właśnie tam się znajduje likwidacja. Nie wiem, nie wiem, czy wiecie, ale cena zawsze chodzi za likwidacją, tak? Czyli poniżej tego poziomu, jeżeli są stop lossy oraz likwidacje osób, którzy są na dźwigni i powiększają swoje ryzyko, no to w takim razie my zobaczymy z Wami wybicie tego poziomu i właśnie po tym wybiciu będzie dość mocny impuls. Pytanie tylko w tym, gdzie on się skończy. I właśnie dlatego, jak mówię, tak, że ludzie, którzy próbują teraz łapać jakiś tam dolek, bo właśnie robią tam jakieś zamiary, jakieś tam fibo, coś tam szukają, jakiś tam poziom dla odreagowania na dwa trzy procent, no są według mnie tępe. A dlaczego? Dlatego, że oczywiście, że można wziąć dwa procent, ale skoro my jesteśmy przed bardzo istotnym poziomem, poniżej którego będzie impuls na tam tysiąc, dwa tysiące przynajmniej na Bitcoinie, no to alta w ogóle może polecieć w dół na dziesięć procent nawet. Jaki jest sens wchodzenia w rynek, licząc na to, że da się wziąć lokalne odreagowanie, skoro nie wiem tam, no my po prostu jesteśmy w trakcie spadku, cały czas wszystko spada, więc może warto szukać wejścia w rynek bardziej długoterminowy i właśnie nabierać inwestycje? No nie wiem, mi się wydaje, że tak. Więc ja szczerze mówiąc tego nie jestem w stanie pojąć, jak ludzie tak handlują, ale mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o B T C, tak, poniżej dwadzieścia osiem osiemset jest likwidacja. Poniżej tego poziomu będzie właśnie wybicie stop lossów i cena według mnie tam powinna przyjść. Powinna. To jest, jeżeli nie będzie wyłamania tego poziomu, to jest po prostu niezdroworozsądkowe, bo w takim razie no nie będzie likwidacji i to, to nie ma żadnego sensu. Więc ta likwidacja powinna być, więc poniżej poziomu dwadzieścia osiem osiemset my z Wami jeszcze zobaczymy cenę według mnie w najbliższym czasie. To jest, to jest kwestia czasu. Ok, więc odnośnie Bitcoina przypominam, że są dwa scenariusze, tak? U nas jest przekątna fali C, A, B, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i właśnie brakuje tego jednego spadku. I teraz odnośnie handlowania, tak? Czyli to, co teraz robią ludzie, że powiedzmy tam próbują wejść w rynek na jakieś tam lokalne odbicie, nie trzeba tego robić, nie słuchajcie nikogo.
Co trzeba teraz robić? Jeżeli chodzi o handlowanie, nam jest potrzebne potwierdzenie wzrostu, czyli jeżeli będzie faktycznie przystanek w okolicach dwadzieścia sześć siedem, no to od tego poziomu musimy dostać impuls. Jeżeli będzie impuls, w takim razie rozumiemy to, że to jest jeden, później będzie dwa i tutaj dopiero będzie nasze wejście, czyli po potwierdzeniu, dopiero po tym pierwszym impulsie. Dopóki tego nie ma, zapomnieć w ogóle można o handlowaniu teraz. Ale jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o nabieranie na okres dłuższy, tak, teraz są możliwości. Więc jeżeli patrzeć na to bardziej tak długoterminowo, to pokażę może Wam to w taki sposób, że a, przynajmniej A B C do tego spadku powinna być, tak, czyli A, B i właśnie fala C. Czyli to tutaj jest dopiero jeden, później będzie dwa, trzy, cztery, pięć, ok? I właśnie my musimy dostać przynajmniej tą jedynkę dla wejścia w rynek na tą właśnie kontynuację tego impulsu. Później będzie korekta i jeszcze jeden impuls, ok? Więc mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi tutaj chodzi. Dobra, więc pierwszy scenariusz to jest scenariusz z przekątną, tak? Powiedziałem Wam to, że w okolicach dwadzieścia sześć siedem to jest taka pierwsza strefa, która nas interesuje, w tych okolicach może być przystanek. Jeżeli nie, to w takim razie u nas jest druga, drugi scenariusz, który wygląda, jeżeli znajdę ten wykres, tak, to jest to. Trójkąt, trójkąt fali cztery, bardzo krzywy, ale no jaki jest. Widzimy z Wami to, że u nas jest jeden, dwa, trzy i ten trójkąt to jest czwórka. I wizualnie brakuje jeszcze jednego spadku. Jedynie co ten spadek tutaj, jeżeli to jest fala pięć, ten spadek może być bardziej głęboki. My to wszystko może iść w dół nawet do poziomu dwadzieścia, tam powiedzmy trzy, cztery, tak? Może nawet dwadzieścia, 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 tak? Więc ten spadek może być faktycznie dość głęboki. Musicie po prostu do tego się przygotować, tak? I właśnie jeżeli teraz ktoś wam mówi, że można wejść na lokalne odreagowanie na procent dwa, no to trzeba jeszcze raz się zastanowić, tak? To jest głupio, bardzo głupio i właśnie e, po prostu stracicie pieniądz. Jeżeli chcecie, bardzo proszę, wiecie, każdy rządzi powiedzmy swoim kapitałem jakoś tam e, osobiście, prawda? Więc e, według mnie, to jest moje zdanie, tak? Nie ma to żadnego sensu. Handlowanie przede wszystkim teraz nie ma żadnego sensu. Trzeba teraz się skupić na inwestycjach. Dobra, więc jeżeli chodzi o B T C, dwa scenariusze, albo trójkąt fali czwartej, później idziemy na korektę, albo właśnie u nas jest tutaj, albo właśnie u nas jest tutaj przekątna, tak, którą pokazywałem przed chwilą. Teraz odnośnie spadków. Wczoraj mówiliśmy z Wami o monetce Link. Mam nadzieję, że Wy otwieraliście short razem ze mną. Powiedziałem Wam a, i właśnie na grupie prywatnej, na grupie publicznej pisałem o tym wszystkim, że u nas tutaj jest płaski poziom i wyłamanie tego poziomu będzie na sto procent, bo u nas jest trzy razy podejście do tego samego poziomu, równo do poziomu piętnaście. I właśnie u nas teraz już jest plus ile? dziesięć procent. No i super, na jakieś tam malutkie nawet dźwigni, tam nawet tam trzy powiedzmy, na dźwigni trzy już macie trzydzieści, tak? No i super, bardzo ładnie. Więc jeżeli chodzi o short, to ja mówiłem, że warto się skupić na takich monetkach właśnie jak Link przede wszystkim, prawda? Czyli żeby nie było czegoś takiego, że macie tam dziesięć takich monet i właśnie nie wiecie, co z tym wszystkim robić. Można sobie znaleźć jedną bardzo fajną możliwość, czyli tak jak jest tutaj, i wejść sobie, wziąć ten kawałek. Ja sprzedałem, znaczy sprzedałem, kupiłem, bo to jest short, prawda? siedemdziesiąt pięć procent, więc dwadzieścia pięć ja zostawiłem, żeby właśnie skupić niżej, bo według mnie, powtarzam jeszcze raz, B T C jeszcze jest w trakcie spadków i mi się wydaje, że to jeszcze nie jest koniec. Teraz odnośnie kapitalizacji. Już pokazywałem ten wykres, u nas jest W X Y. W, trójkąt fali X, A, B i brakuje wizualnie jeszcze jednego spadku i to jest ta zielona strefa mniej więcej w okolicach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Otwieramy wykres. Widzimy z wami to, że u nas jest poziom, ta właśnie czerwona kreska tutaj, poniżej której iść nie można. I my dostaliśmy z wami ten spadek, więc a dla mnie osobiście to wszystko wygląda teraz tragicznie i ja bym teraz liczył na to, że my zobaczymy bardziej głęboki spadek. Pytanie jest tylko w tym, jak będzie wyglądało właśnie obliczenie, bo całkiem jest możliwe to, że my dostaniemy z wami tylko zwykłe odreagowanie i później będą kolejne spadki. Ale o tym mówić trochę za wcześnie, to będzie dopiero za, dopiero za kilka miesięcy. Więc, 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 skoro my dostaliśmy ten tutaj spadek, tutaj na razie nie ma nic dobrego i właśnie my się orientujemy z wami na tą zieloną strefę dla wejścia w rynek. A tyle, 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 więc my czekamy, czekamy. Według mnie to jest dopiero początek, mi się wydaje, że będzie bardziej głęboki spadek i powtarzam jeszcze raz, pierwsza cel, jeżeli opiera się na B T C, to jest likwidacja poziomu dwadzieścia osiem osiemset. Poniżej tego poziomu są stop lossy i tam będzie likwidacja na dźwigni, tam będzie stracono powiedzmy dość dużo pieniędzy. Więc, więc dla mnie, dla mnie na ten moment jest bardzo istotnym ten tutaj poziom. Ja chcę zobaczyć cenę poniżej tego poziomu. Dalej tam już warto według mnie szukać wejścia. Jedynie co pytanie w tym, czy będzie bardziej głęboki spadek, czyli w takim razie to jest fala piąta, pokazywałem wcześniej, tak? Czyli to będzie to tutaj obliczenia, gdzie to jest? Tutaj, tak, to jest to obliczenie z trójkątem i w takim razie będzie bardziej głęboki spadek, albo oczywiście, że to może być mm, przekątna w fali C, no i w takim razie od poziomu nawet dwadzieścia siedem może być a, zmiana kierunku i powtarzam jeszcze raz, jeżeli chodzi o handlowanie, potrzebujemy pierwszy impuls w górę. Dopóki tego pierwszego impulsu nie ma, nie handlujcie, nie, nie róbcie tego, tak, to nie ma sensu. Ale jeżeli chodzi o okres dłuższy, czyli inwestycję, no to gdzieś tam niżej można właśnie już szukać wejścia w rynek. Dobra, taka aktualizacja, czekamy teraz na likwidację poniżej dwadzieścia osiem osiemset i tam już będziemy podejmować właśnie jakiekolwiek działania. Dobra, jeżeli Was interesują wejścia w rynek, które właśnie ja dla siebie znalazłem, monetki, które ja będę kupować, to w takim razie zapraszam na prywatną grupę na Telegramie. Właśnie dobieram nowych osób do końca, do końca miesiąca. Później grupa będzie zamknięta, przynajmniej na miesiąc, a tam właśnie już zobaczymy, co będzie dalej.
No, więc jeżeli kogoś interesuje, interesuje moja grupa prywatna, gdzie właśnie ja pokazywałem wejście w rynek, strefy, gdzie ja będę kupować i właśnie monetki, które mnie interesują, to w takim razie zapraszam. Według mnie, no przynajmniej przez kilka miesięcy będzie bardzo fajna możliwość zarobkowa i właśnie warto z tego się skorzystać. Dobra, to będzie tyle. Ja dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia. Cześć.